Backstage sTwórcy!
Halo, halo ludności! Witam Was serdecznie na backstage'u sTwórcy. Ja jestem Katarzyna i będę Waszym przewodnikiem po świecie kreatywności. A dzisiaj, dzisiaj prezentuję Wam całkiem nową serię. Myślę, że ona faktycznie będzie zaczynała się tu od mojego... Nie, nie będzie się zaczynała, ona będzie w formie audio. I w sumie to będę dzisiaj bardziej artystą niż przewodnikiem i w każdym tego typu odcinku właśnie będę Wam pokazywała po prostu, no, no cóż, cóż tu więcej mówić, no gotowe wykwity z, gdzieś tam z, z dna mojej głowy. <laughs> Starsze lub młodsze. Słuchajcie, dzisiaj tak sobie pomyślałam, że przeczytam Wam pierwszą część takiego poematu. Wiecie, ogólnie to chyba w dwa tysiące szesnastym roku wymyśliłam sobie, że założę bloga i że będę używać kości opowieści, wiecie, wyrzucę dziewięć kości i ułożę poemat do, do tych kości, tak? A jakąś historię rymowaną właściwie, bo to poemat, <laughs> nie wiem, nie wiem, sami ocenicie, na ile to zasługuje na słowo, na nazwę poemat. Niemniej, wiecie, pierwszy rzut zakończył się tak, że aż się prosiło, żeby tą historię kontynuować, więc wtedy postanowiłam, że faktycznie no to będzie taki odcinkowy poemat. I nie ukrywam, że, że tak moje moce przerobowe i zapał skończyły się na dziewięciu częściach. Natomiast pomyślałam, że żeby się to nie marnowało, to raz na ileś wrzucę wam to właśnie w taką serię. A jak dojedziemy do dziewięciu, to sami zdecydujecie, czy, czy to kontynuować, czy, czy warto to kontynuować, czy nie. Ja osobiście, jak to ja i moje dzieła w większości przypadków, no, no mi się podoba, <laughs> a mnie to wkręciło. Natomiast faktycznie mam teraz dużo pobocznych projektów, ale jeżeli, jeżeli no faktycznie chcielibyście poznać dalszy ciąg tej historii, no to z chęcią ją dla was wymyślę. Jednak jak, jak, jak ktoś oprócz mnie oczekuje na efekty mojej historii, no to mam większą motywację. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja nie przedłużam, zatem uruchamiam tego mojego magicznego bloga i zaraz przeczytam wam pierwszą część tego, tego wytworu, który właściwie to nie miał tytułu. Dalej w sumie nie ma, ale tak roboczo nazwałam go tutaj takim kościanym poematem, no bo wiecie, z kości opowieści. A zatem zapraszam. Opowieść bez tytułu, część pierwsza. Dawno, dawno temu, za rzeką i lasami trzema, stała dziwna budowla, którą porastały drzewa. I niby to wieża, acz jednak nie do końca. Wszak nocą świeci jak promienie słońca. Legenda głosi, że to twierdza nie do zdobycia, ponieważ to miejsce wielkiego skarbu ukrycia.
Zawsze o poranku wybiega z niej mak szalony i tak z dzidą u boku biega rozpędzony. Właściwie to trochę jak człowiek pierwotny, lecz czegoż oczekiwać? Mak w twierdzy samotny. W ogromnej kuchni ogromniejszy kocioł bulgoce, na ladzie nieopodal różne alchemiczne pomoce. Jednego popołudnia mak wracał z polowania. Rozmyślał, dlaczego chmura słońce zasłania. I pogrążony tak w licznych myśli chaosie, idąc piaszczystą dróżką, prawie potknął się. Na Merlina! Któż to tu zostawił? O skamielinę prawie żem się zabił! I tak chwilę długą pieklił się wzburzony, aż w końcu podnieść chciał obiekt znaleziony. Zaczekaj, magu! Dobiegło z pobliskiego krzaka. Życie twe się zmieni, gdy weźmiesz tego robaka. Cóż to za brednie, któż je do mnie wygłasza? Twój szczur, Lucjan, magiczność wasza. Mag pokręcił głową i sięgnął po skamielinę. Lucjan skwaszoną miał swoją szczurzą minę. Pomrów starożytny, jakże miałbym go zostawić? Moim życiem się nie martw, biegnij się zabawić. Lucjan niepewnie, lecz w końcu pobiegł do miasta, a biegnąc widział, jak dziwnie las się rozrasta. Mak jeszcze nie poczuł, że nadchodzi zmiana, bo nie usłyszał jej złowieszczego na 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 na, na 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 na.